Cześć wszystkim, z tej strony Wojtek. Witam po raz pierwszy na moim kanale. Pierwsze nagranie, pierwszy materiał, może nie będzie do końca pozytywny i wesoły, no ale trudno, co tam. Yy, może na początku dlaczego powstał taki kanał. Yy, kanał założyłem prywatny swój z tego względu, że mm, chcę nagrywać dużo, chcę nagrywać dużo, pokazywać, co się u mnie dzieje w diecie, w treningu, takich, że tak powiem, prywatniejszych spraw i tak dalej. I po prostu nie chcę tam zaśmiecać kanału Real Progress, w którym oczywiście dalej cały czas jestem, i wrzucać non-stop swoje materiały, bo później no, słabo to wygląda, jeżeli powiedzmy dziesięć materiałów jest moich, a nagle jeden, dwa czy tam Maćka i znowu dziesięć moich. Więc żeby nie było takiej ciągłości, ja sobie założyłem swój, po prostu jeżeli mam ochotę coś nagrać, coś pokazać, powiedzieć takiego może mniej ważnego lub bardziej ważnego, no to sobie tutaj będę wrzucał, kto będzie chciał, to będzie oglądał, będzie mi bardzo miło. No a kto nie, to może oglądać tam na kanale Real Progress dalej sobie. Oczywiście tam dalej będą nagrywki typu Real Workout i tam dalej, tam się będzie wszystko odbywało, a ja tu, że tak powiem, będę pokazywał dokładniej, co się u mnie dzieje. Przechodząc do sedna materiału, jak pewnie większość osób wie, została u mnie zdiagnozowana choroba, choroba dotycząca jelit, dokładnie się to nazywa wrzodziejące zapalenie jelita grubego. No i dostałem sporo wiadomości, skąd to się wzięło, jak to nabyłem. Sporo osób pisało, że ma podobne objawy, czy to jest to samo, jak przebiegało przygotowanie do diagnozy tej choroby i tak dalej. Także chcę się tu z Wami podzielić tym, co mnie właśnie spotkało i przestrzec też ludzi, żeby po prostu nie ignorowali tego, co się dzieje z ich organizmem, jeżeli daje jakieś sygnały, bo to naprawdę może być jakaś poważniejsza sprawa i później z tego mogą być poważne konsekwencje. Także ja opowiem od początku do końca, jak to u mnie wyglądało wszystko i mam nadzieję, że komuś pomogę. A to znaczy chciałbym nikomu nie pomagać, żeby to nikomu nie spotka- nikogo nie spotkało, no ale wiadomo jak bywa, nigdy nie, y, życie jest nieprzewidywalne, no i nie wiemy, co może nas spotkać jutro. Także objawy, jak to się zaczęło. Y, Wszystko się zaczęło od tego, że dostałem problemu z wypróżnianiem. Po prostu trzymałem dietę, wszystko, nic nie zmieniałem, ani środków nie zmieniałem, diety, nic, nic, kompletnie. I zaczęły się problemy z wypróżnianiem.
Nie poszedłem na ubikację jeden dzień, drugi, trzeci, czwarty. No i już się zapaliła lampka, że coś jest nie tak, tak? Zapaliła się lampka mm, i już zacząłem na własną rękę jakieś tam podejmować kroki w tym kierunku, czyli jakiś wrzuciłem probiotyk, już zacząłem w diecie grzebać, że może, a może to masło dwadzieścia, przepraszam, pięćdziesiąt gram masła orzechowego gdzieś mnie z rana korkuje, może jestem przetrenowany, organizm już daje jakieś znaki, że ma już dosyć i tak dalej. No i minęły trzy dni, bez poprawy oczywiście, trzy dni, cztery, tydzień, prawie dwa tygodnie. Prawie dwa tygodnie, dosłownie, no można powiedzieć, że się nie wypróżniałem. Jak coś tam było, no to ledwo, ledwo. I pojawiła się krew. Pojawiła się krew. E, pojawiła się krew i to zaczęło mnie już, że tak powiem, bardzo niepokoić. E, miałem wcześniej tego typu y, sytuacje, ale to były, myślałem, że to będą hemoroidy, tak jak kiedyś poprzednio i po prostu gdzieś tam na końcówce się przetarło, y, są to hemoroidy, no i samo przejdzie. Ale mówię, pójdę, skonsultowałem się z Mateuszem, mówi, lepiej iść do gastrologa, że to nie są żarty, nie? No dobra, no to posłuchałem Mateusza, poszedłem do gastrologa. Poszedłem do gastrologa, oczywiście mu powiedziałem, co jest grane, wszystko, co biorę, co nie biorę, jak, jaki tryb życia uprawiam i tak dalej. Tryb sportu, przepraszam. I tryb życia też w sumie. No i dobra. Powiedział, że okej, no to, że przepiszę leki. I z-, przepisał mi leki takie przeczyszczające, które po-, miały mi pomóc, żeby się wypróżniać. I to były leki typu Prokit, to jest taki lek, który mm, przyspiesza nam trawienie, cały proces, że to jedzenie szybciej przez nas przelatuje, czyli wszystko się odbywa szybciej. Ten Prokit, Xifaxan to jest coś na zasadzie takiego, jakby zabija wirusy, bakterie, coś, coś na tej zasadzie. Forlax przeczyszczający w saszetkach, jakiś błonnik tam był i czopki. Czopki jeszcze były do tego, takie musujące. Ale niewiele to dało. Szczerze postosowałem to, bo on powiedział mi, jeżeli pan to będzie stosował, to będzie poprawa, jeżeli nie będzie poprawy, to zapraszam za tydzień i wykonamy anoskopię. Zaraz powiem, co to jest anosk-, anoskopia. No i nie było poprawy żadnej. Dosłownie, jeżeli miałbym być szczery, to pięć do dziesięciu procent coś tam czasami się udało, ale niewiele, niewiele. No i poczytałem sobie o tej anoskopii, <laughs> żeby to Wam tak jakoś tutaj nie obrzydzać. Po prostu bada Was lekarz taką rurką No i tam na podstawie krótkiego takiego fragmentu już jest w stanie coś wywnioskować. Oczywiście na to badanie trzeba być na czczo, wcześniej nie jeść. Ja się oczywiście do tego już wcześniej przygotowałem. Zostało u mnie to badanie wykonane. No i lekarz troszkę się zaniepokoił, bo też właśnie myślał, że to są hemoroidy, coś tego typu, ale gdzieś tam pojawiła się krew, która spływa znacznie z, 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 z górnej części jelita, czyli nie jest gdzieś to nisko, tylko wyżej. No i tu się już lekarz troszkę zaniepokoił, zresztą ja też, no i powiedział, że konieczna jest kolonoskopia. Kolonoskopia. No ja się dłużej nawet nie zastanawiałem niż pięć sekund, tylko powiedziałem, że jak najszybciej to robić, co trzeba, co, jak się muszę przygotować i tak dalej. Także zapisałem się od razu, sześć dni później miałem tą kolonoskopię. Jak prze-, jak prze-, co musiałem w ogóle, jak się przygotowywać do tej kolonoskopii? Bo zaraz opowiem, jak, co to jest w ogóle kolonoskopia, może większość osób nie wie. Jak się musiałem przygotowywać? W zasadzie, co, bo jest stosowana specjalna dieta. Dla mnie to nie było jakieś specjalna dieta, to po prostu to, co jem na co dzień, czyli jałowo trzeba jeść. Ryż, makaron, nie jeść jakichś pestek typu truskawki, kiwi. No, bo głównie to było właśnie takim zaleceniem unikać tam przetworzonych jakichś produktów i pestek. To było takie na-, najbardziej podkreślane. Ogólnie jeść jałowo i, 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 i dwadzieścia godzin około przed przestać jeść. Przestać jeść. Tak też oczywiście zrobiłem i z dietą, i z tym. Do tego oczywiście wszystko musiało być poprzedzone badaniami, ale też nie będę tutaj z głowy tych badań yy, mówił, tylko po prostu je wyciągnę i Wam przeczytam. Tu właśnie cała była morfologia, yy, grupa krwi podwójna, nie wiem co to znaczy, ale wiem, że miałem badaną krew i za piętnaście minut miałem po raz kolejny badaną krew. Yy, badanie na k-, yy, krew utajoną w kale, to jest bardzo ważne badanie. Yy, można sobie o tym poczytać, ale to właśnie dużo wskazuje, co się dzieje z naszymi jelitami i czy sprawa jest poważna. Yy, E K G serca miałem też robione. No i tak mówiłem, sód, potas, yy, co tu jeszcze było, A L T, A S T, no C R P. I też zrobiłem jeszcze markery nowotworowe, bo <laughs> naprawdę poczytałem wcześniej objawy, jakie są na y, raka jelita grubego. I szczerze, ze wszystkich tych objaw spełniałem wszystko w zasadzie. Wszystko i mówię, nie wytrzymam, mówię, do tego, do czasu kolonoskopii, idę to zrobić wcześniej sobie badania i właśnie zrobiłem sobie te badania na, na te markery, to jest dokładnie C A dziewiętnaście dziewięć i C E A. Tak się to nazywa, ale wyszły wszystkie w normie, także kamień tam z serca spadł.
No i tyle było co do badań, dietę powiedziałem. I, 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 i mm, dwadzieścia godzin przed, jeżeli już y, przestałem jeść, rozpocząłem też oczyszczanie Fortransem. Co to jest? Ten Fortrans to jest taki lek, który w proszku pijemy, cztery litry. Ohydny w smaku, nie polecam. Dosłownie pff, dopiero potem się dowiedziałem, że jest zamiennik, który tam się wypija chyba kilka szklanek i więcej nie trzeba, a tu musiałem cztery litry tego wypić, tego Fortransu. To jest lek, który pijemy, granulat taki rozpuszczony w wodzie. I on nam rozpuszcza wszystko w jelitach i po prostu całe jelita są czyszczone do zera, dosłownie do zera. Nie muszę mówić, co się działo <laughs> po wypiciu tego, no ale na ubikację naprawdę siadałem z dwadzieścia, jak nie trzydzieści razy. Ogólnie zleciało ze mnie coś koło czterech kilogramów, czterech kilogramów, no, czterech kilogramów zeszło ze mnie w ciągu picia tego. No i tak to wyglądało. Badanie to piłem, skończyłem pić o godzinie dwudziestej, badanie miałem kolonoskopię o godzinie dwunastej i sześć godzin przed już przestałem pić płyny jakiekolwiek. No. I kolonoskopia oczywiście nie była na żywca, tylko pod narkozą, anestezjolog i tak dalej. Tam krótki wywiad z-, zrobił ze mną. No i kolonoskopia, czyli wiadomo, wpuszczają takie coś tam gdzieś. Pozaglądał, no i wybudzili mnie, tak? Wybudzili mnie, no i właśnie powiedział, że panie Wojciechu, mówi, że szału nie ma, źle nie ma, ale też szału nie ma. Mm, że jest właśnie to wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Jedynym pocieszeniem jest to, że to jest na końcówce jelita, bo niektórym idzie to zapalenie aż do samego żołądka, a ja to mam tylko na odcinku dwudziestu czy tam trzydziestu centymetrów, na samej końcówce. I jest to po prostu stan zapalny, stan zapalny i dlatego tam występuje krwawienie i to jelito nie chce przepuszczać treści pokarmowej, tak? Tego, co chcemy wydalić. No, no i co? Ja powiedziałem, no to dobra, jak to leczymy, tak? Mówię, że mam zawody, to to zależy mi, no wiadomo, że jak trzeba odpuścić, to mówię, że odpuszczę, no ale szykuję się już na te zawody dosyć długo i zależy mi na tym starcie. No i mówi, że lekarz zrozumiał też, no i przepisał leki. Czyli jak wygląda leczenie teraz u mnie? Została mi przepisana mesalazyna, to jest, to jest taki ten główny lek, który ma mnie leczyć, no w zasadzie tylko to mi przepisał, w postaci granulatu. Jedną saszetkę sobie na język sypię i popijam dziennie. I płyn, płyn do Wiadomo, wpuszczany. W płyn wpuszczany. Dlaczego płyn? Bo były do wyboru też czopki, ale lekarz mi powiedział, że płyn będzie lepszą opcją, bo sięga po prostu głębiej. Lepiej to tam wyczyści niż czopki. Zresztą potem, jak w ogóle się czyściłem na początku, to czopki na mnie w ogóle nie działały. Nie wiem, czy się uodporniłem już na to, ale już w ogóle to na mnie nie działało. Po prostu zaaplikowałem, szedłem spać i, i tyle. W ogóle już na mnie nie działało. No i tak wygląda leczenie. Tak wygląda leczenie. Tak mam postępować przez kolejne dwa tygodnie i tydzień przed startem mam się zgłosić do niego, jak będzie, tak? Jak będzie, mówi, że troszkę tam śrubę podkręcimy, żeby to wszystko było lepiej. Ale mówi, że do, do zawodów jest dosyć dużo czasu i, powinien, i powinno to, co mi przepisał, powinno zrobić robotę i tak dalej. No jest to choroba niestety przyczyna, no naprawdę, no nie jestem w stanie powiedzieć, co było przyczyną tej choroby. Z tymi przyczynami można strzelać. Może to było od dużej ilości chemii dostarczanej w postaci słodzików, czy tej coli zero. No naprawdę nie wiadomo. Sam lekarz mi, sam lekarz wiedział, co biorę, jaki prowadzę tryb życia i mówi, że to jest choroba autoimmunologiczna. No i sam nie wie. Niestety jest to choroba raczej nieuleczalna. Z tym już trzeba się zmagać do końca życia i być na lekach. I są właśnie takie fazy nawrotów tej choroby, że jest po prostu spokojnie i co jakiś czas może być nawrót choroby, czyli znowu te przeczyszczenia czy tam zaparcia, zależy u jak, jak, jaki kto ma stopień zaawansowania choroby. Suplementacja. Żeby właśnie jeszcze wspomóc działanie tych leków, jaka suplementacja. Tutaj sobie wszystko wypisałem, więc Wam przeczytam, żeby się tutaj nic nie pomylić. Suplementacja, ja też dodam, że odbyłem taką krótką konwersację, w zasadzie konsultację z panią Iwoną Wierzbicką, która mi tam sporo pomogła, bo nie ukrywam, że ja w tym temacie jestem zielony, tak? No, nie interesowało mnie to wcześniej, nie, nie, nie prowadziłem też osób, zresztą ja nie prowadzę osób, bo nie uważam się za taką osobę kompetentną, żeby prowadzić osoby z jakimiś takimi chorobami. Także poradziłem się tutaj osób mądrzejszych, czyli między innymi lekarza i też mądrzejszych dietetyków. I suplementacja wygląda tak. Kwas foliowy, czyli witamina B dziewięć, tutaj będę pokazywał. Od razu podkreślę, że na suplementację kompletnie w ogóle nie oszczędzałem i brałem dosłownie najlepsze firmy, żeby mieć pewne, nawet, nawet głupi magnez czy coś tego typu, wszystko brałem z firmy, że tak powiem, rzetelnych i wiarygodnych.
Kwas foliowy. Kwas foliowy z Pharmavit. Niedobór tej witaminy może doprowadzać właśnie do podwyższenia poziomu homocysteiny, a to zwiększa wystąpienie zakrzepicy, tak mi pani wytłumaczyła. Obniżenie tego właśnie, obniżenie kwasu foliowego może prowadzić do właśnie przewlekłych stanów zapalnych w jelicie, gdzie to się cały czas będzie utrzymywało. To jest pierwszy suplement. Drugi, witamina B dwanaście, ale to może na końcu pokażę. Dowiecie się dlaczego. Witamina B dwanaście no jest wiadomo konieczna do prawidłowej pracy trzustki, wątroby i także jelita cienkiego. Co tu kolejne mamy? Witamina D. Witamina D. Witaminy D tu nie mam, bo stosuję już od dawna, dlatego jej nie wyciągłem, ale jest tam w półce. Witamina D wspomaga resorpcję wapnia i fosforanów w jelitach, czyli to jest wchłanianie zwrotne. Sobie zapisałem to, bo też to, co w ogóle mi pani Iwona mówiła, to wszystko zapisywałem i później sobie to na swoje przekminiałem. <laughs> Dlaczego, co to znaczy w ogóle, nie? Takie słowo. Maślan sodu. Maślan sodu, no to wcześniej już był mi znany, czyli kwas masłowy wpływa korzystnie na mikrobiom, poprawia jego skład, dzięki temu stan zapalny w jelitach się zmniejsza. Ja tutaj mam z firmy Olines, już wcześniej go stosowałem. Później mamy kolostrum, kolostrum, czyli siara bydlęca. Tutaj mam z firmy LabOne, zmniejsza przepuszcza-, przepuszczalność ścian jelit. Działa przy, przy tym przeciwzapalnie, to jest udowodnione badaniami, już wiele badań jest na ten temat, także ostatnio to jest dosyć w modzie jest ten suplement, dużo osób stosuje, także przetestuję. Co tutaj kolejne mam wypisane? Magnez, no to magnez wiadomo redukuje stany zapalne w jelicie i powstrzymuje przed jakimiś biegunkami, bo właśnie u mnie są te biegunki bywały bardzo częste. Tutaj mam z firmy Olines, chelatowany. Dawkowania może nie będę podawał. Teraz jak mówię, to będzie na dole pewnie pisało dawkowanie, bo pewnie sporo osób będzie pisało ile tego i tak dalej. Omega trzy, no to wiadomo, nie, nie trzeba tutaj nic tłumaczyć, nie mam, tam jest gdzieś w szafce. Co jeszcze? Potas. Potas też z Pharmavit powstrzymuje biegunki, może się przyczyniać też, niedobory potasu mogą się przyczyniać do właśnie wystąpienia większych stanów zapalnych w jelicie. Także potas, bo też nie stosowałem. Tu jest akurat jeszcze z witaminą B sześć i magnezem, ale to Mniejsza z tym, co jeszcze? Cynk. Cynku niestety jeszcze nie kupiłem, bo czekam na cynk, ma mi dolecieć. Cynk, co jeszcze? Vivomix, Vivomix dzisiaj kupię, dopiero pójdę. Vivomix będę kupywał sto dwanaście miliardów, to mi właśnie też lekarz, on, on nawet radził ten mocniejszy, ale ja tak troszkę sceptycznie podchodzę do tego, bo, no bo łatwo, bo ogólnie to mam stosować codziennie, mi kazał saszetkę codziennie tego najmocniejszego Vivomixu, także oczy wywaliłem, żeby nie doszło tam do jakiegoś przerostu flory i nie, i nie działał ten Vivomix, zamiast pomagać, to działanie odwrotne. Także powiedziałem mu, że zacznę od stu dwunastu, nawet co drugi dzień, nie będę stosował codziennie i zobaczymy, jak będzie, nie? Wiadomo, probiotyk Vivomix zmniejsza ryzyko wystąpienia zapalenia, także to też taka podstawa przy tej chorobie. I co tutaj jeszcze mamy? Kurkumina z, piper, z piperyną. No to kurkumina z piperyną, wiadomo, zmniejsza stany zapalne, też ma z firmy Pharmavit. I z suplementacji to tyle. Z suplementacji to tyle. Dodatkowo jeszcze leci koenzym Q dziesięć Astragalus, L I F pięćdziesiąt dwa i cystone. I to jest moja cała suplementacja na ten moment. Dosłownie mam nakaz stosowania jak najmniej supli, jak mam dostarczać jak najmniej chemii do środka. Czyli takie suplementy jak kwas A L A, betaina H C L to miałem absolutnie za-, zabronione od razu, bo powiedziałem mu, co, co stosuję i to mi kazał od razu wywalić jakieś kwasy. Yy, właśnie takie. Yy, I, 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 i. I w zasadzie tyle z tych suplementów. Nie wiem, które jeszcze suplementy szkodzą tak dokładnie. Ja mu powiedziałem, które ja stosuję yy, i które są niedozwolone. Może coś jeszcze jest, ale no, z tych, co ja mu wymieniłem, to tylko te dwa mi kazał yy, wyrzucić. Yy, to było z suplementacji, a teraz taka suplementacja mocniejsza, już gdzieś tam w formie iniekcji. Aha, jeszcze przepraszam, glutamina jeszcze leci. Glutamina jeszcze leci. trzydzieści gram rano na czczo glutaminy. Też wiadomo, wsparcie jelit. Bardzo dobre. B P C. B P C z Imperiala dziesięć miligramów. <laughs> Od dziesięć miligramów butelka ma, nie, że dziesięć miligramów biorę. Ja stosuję dwa razy po trzysta pięćdziesiąt mikrogram podskórnie w brzuch. Podskórnie w brzuch, nie bawię się jakieś w usta, na razie daję podskórnie w brzuch, może potem przetestuję, nie wiem, dwa razy po trzysta pięćdziesiąt mikrogram, takiego kika dosyć mocnego powiedzmy, daję na początek. I o tej witaminie, jak wspomniałem wcześniej, będę stosował Milgammę, Milgamma N. Milgamma N to jest, to jest, są, to jest połączenie trzech witamin, to jest B jeden, B sześć i B dwanaście w formie iniekcyjnej. Z dawkowaniem tutaj nie wiem, bo wiem, że trzeba bardzo uważać.
Także dawkowanie sobie sam dobiorę, przybiję tam ampułkę i pójdę zbadać. Oczywiście wszystko to, co stosuję, to ja później pójdę te parametry sobie zbadać w labie, czy coś nie jest za dużo, czy coś zmniejszyć, może cynku będzie za dużo, może tej witaminy B będzie za dużo, także to już dobiorę do siebie indywidualnie. No i to by było tyle, jeżeli chodzi o y, suplementację. Co do diety, no to jest zakaz spożywania warzyw jakichś takich typu kapustnych, roślin strączkowych, czyli fasola, groch, surowych warzyw też, surowe warzywa nie bardzo, zwłaszcza na przykład jakaś cebula czy buraki, które działają też przeczyszczająco. Tłuszcze, tłuszcze zwierzęce, wiadomo, tłuszcze trans też nie będą naszym zwolennikiem i nie będą nam tutaj pomagać. Wysoko przetworzone takie produkty typu, głównie tam podkreślał, że słodycze, słodycze to odpadają, no ale ja słodyczy nie jem, także spoko. Napoje gazowane też kompletnie, alkohol, ale zresztą ja czułem, że jak, nawet jak coś wypiłem gazowanego, mimo że to było pół szklanki, to ja od razu byłem wydęty, wydęty i czułem, że tam nie wszystko grało. Także te, to, co wymieniłem, to raczej odpada. Wiadomo, wiem, że niektóre są osoby, co, co stosują, co przy tej chorobie jedzą te rzeczy, które wymieniłem, które są zakazane, ale ja na razie czyszczę wszystko do zera, czyszczę wszystko do zera, zobaczę jak będzie. Poza tym mam zawody, więc nie będę gdzieś tam jakichś kubków smakowych sobie y, robił, tylko na razie jestem skoncentrowany na celu i nie chcę żadnych powikłań, tylko żeby to po prostu działało. Aż czasem zacznę sobie może testować, coś dodawać yy, i, i czy coś mi, yy, czy coś mi szkodzi, czy mi nie szkodzi. A na razie to tak jak mówię, wszystko jest gotowane, duszone, jak najbardziej rozdrobione. To jest też taka yy, podstawa tej diety, yy, żeby ten żołądek i jelita nie męczyły się z trawieniem, żeby to wszystko yy, ładnie przechodziło do procesu wydalania. Yy, Wszystko powoli jeść, przeżuwać, nie łykać z powietrzem, czyli po prostu, no, żeby to się wszystko dobrze odbywało. A ja właśnie mam taką tendencję, że jem jak koparka i łykam z powietrzem, także teraz sobie wszystko w zasadzie mielę i bardzo powoli to zjadam. No i chyba to tyle, jeśli chodzi, yy, jeśli chodzi o tą chorobę. Yy, myślę, że powiedziałem, jak to się wszystko odbyło i tak dalej. Jeżeli ktoś ma podobny, jeżeli ktoś ma podobną chorobę, znaczy jeżeli ktoś ma taką samą chorobę, ćwiczy, jest, się zmaga z tym, to te, chętnie porozmawiam, też się czegoś dowiem, jak to się odbywa u kogoś innego, bo tak naprawdę ja dopiero w tym temacie raczkuję i się dowiaduję, dużo czytam na ten temat i to poznaję. No. Bo tam w tytule jest napisane, że rezygnuję ze startów. Oczywiście, że ze startów nie rezygnuję. To jest tylko <laughs> taki chwyt, chwyt marketingowy, który ma przyciągnąć ludzi.
którzy wejdą, dlaczego ze startów rezygnuję i tak dalej. Nie no, oczywiście to nie jest powiedziane, że nie zrezygnuję. Chcę wystartować w zawodach, ale oczywiście jeżeli jakieś jazdy będą na kilka dni przed startem, no to zrezygnuję, tak? Zrezygnuję, bo jeżeli będę miał jakieś problemy wizualne z ogarnięciem brzucha czy tego typu, no to nie wychodzę nawet, bo nie ma sensu, tak? Wyjść z wydętym brzuchem czy z wypchanym żołądkiem, no to, to, to samo w sumie, no albo jakimiś problemami, no to bez sensu w ogóle startować. A też nie chcę być, żeby nie powiedzieć gwiazdą, bo w sumie tak się mówi, no, gwiazdą jednego sezonu i potem y, założyć majtki na kołek, no to nie, dziękuję, ja, ja mam swój rozum i jeżeli trzeba, to po prostu odpuszczę i poczekam i wyjdę, jeżeli taka będzie potrzeba za dwa, trzy lata, cztery, jeżeli to dopiero ogarnę. A mam nadzieję, że to ogarnę, jestem dobrej myśli, tak jak mówię, nastawiam się bardzo pozytywnie i, i myślę, że wszystko będzie dobrze. Na koniec chciałbym tutaj bardzo podziękować za wszystkie wiadomości, które dostałem prywatnie. Naprawdę tych wiadomości było sporo i to jeszcze tam od takich osób siedzących w branży grubo. Gdzieś tam Radek Słodkiewicz, Tomek Pabiniak, Kuba Potocki, Maciek Kiełtyka i jeszcze inni, inni, których, przepraszam, nie wymieniłem, pisali, że głowa do góry i tak dalej, że trzymają kciuki, że będzie wszystko dobrze. To aż sam się zdziwiłem gdzieś tam, że piszą do mnie na priv. Także bardzo dziękuję, ale też się rozczarowałem tymi osobami, które niby są dla mnie bliskie i tak dalej, a nawet się nie zapytały, co się u mnie dzieje, tak? Po wyświetleniu relacji na story. No ale właśnie w takich przypadkach się poznaje prawdziwych znajomych, przyjaciół. Wiecie, o co chodzi. No. Dobrze, no to w tym materiale to tyle. Nagram na pewno taki dzień jedzenia, jak to wygląda, bo pewnie wiele osób to ciekawi. Powiedziałem mniej więcej, co trzeba, co nie trzeba, ale nagram też taki dzień jedzenia przy tej chorobie. No i co? Zachęcam do subskrypcji kanału, bo trzeba nabijać tutaj suby, jeżeli ten kanał dopiero powstał, za co bardzo dziękuję od razu, jeżeli ktoś kliknął, łapka w góry, puszczajcie kanał dalej w internety. No i co? No i widzimy się w kolejnym materiale, już będzie, miejmy nadzieję, że będzie bardziej pozytywny i do zobaczenia.